Hej, hej! Dzień dobry. Ja jestem Magda i bardzo serdecznie witam Was w moim Wiedźmim Lesie. Dzisiaj podsumowanie czerwca. Pokazuję Wam moich ulubieńców. Jak wiecie, to jest bardzo subiektywne, związane z danym miesiącem, z tym, że coś akurat zauważyłam. I tak się okazuje, że w tym miesiącu, poprzednim, tak właściwie już mamy lipiec, że w czerwcu, czerwiec był po prostu miesiącem begonii, bo z 10 roślin, które Wam dzisiaj przedstawię, 4 to są begonie. I myślę, że związane jest to głównie z tym, że bardzo przyrosły w ostatnim czasie i zwróciłam na to uwagę, mogłabym ich pokazać jeszcze więcej, ale nie chciałam, <laughs> żeby z ulubieńców zrobił się przegląd begonii, więc postanowiłam pokazać 4, które tak najbardziej zjawiskowe są według mnie w tym ostatnim czasie. No plus jakieś tam wiadomo philodendrony, alokazje, hoje. Natomiast tych begonii będą aż 4, dlatego postanowiłam je pokazać na samym końcu, a zaczniemy sobie może od Dioscorei. Nie wiem, czy pamiętacie, ale chyba jakiś rok temu kupiłam sobie dwie Dioscoree, rok może pół. Jedną z nich była Dioscorea discolor, drugą była Dioscorea sansibarensis. Obie były cięte. Discolor mi się ususzyła, nie ukorzeniła się, natomiast sansibarensis wypuściła bulwę. Przyłożyłam ją do podłoża, jakim był keramzyt, i ona sobie zasuszyła liść i ta bulwa tak sobie stała. I pisałam jakiś czas temu z Magdą z kanału Daj Badyla a propos możliwości wybudzenia tej bulwy i podpowiedziała mi, żebym dała ją w jakieś cięższe podłoże hydroponiczne, dała ją na matę i do wysokiej wilgotności, więc trafiła sobie pod roślinę w mojej witrynie w tamtym pokoju i ruszyła. Z tym, że stała, tak jak mówiłam, pod roślinami i troszeczkę się wyciągnęła do światła, natomiast mamy pierwszy liść, jeszcze maleńki, on się będzie powiększał, to jest taka nietoperkowa troszeczkę Dioscorea, to jest Dioscorea sansibarensis zielona o przepięknym kształcie liścia. To wam tylko chciałam pokazać, że już jest, chociaż przy ostatnim filmie z tego, co aktualnie ukorzeniam, pokazywałam Wam, że ona powoli rusza, natomiast to już mamy ładnie widoczny liść, to jest kwestia niecałego tygodnia z tym liściem, więc super, myślę, że na dniach będzie się on pięknie powiększał, będą już kolejne. Już sobie trafił tutaj, skoro ruszył tutaj na regał normalnie, bo ma ładne korzenie. No i zobaczymy, co z nim dalej będzie. To wygląda, jakby ta bulwa tutaj kluła jeszcze drugi pęd. Zobaczymy. Niemniej bardzo się cieszę, że się udało. Kolejny pojedynczy rodzaj, jaki chciałabym Wam pokazać, to alokazja. A mianowicie alokazja Micholitsiana Makskowski, potocznie nazywana Frytkiem, natomiast jest to błędna nazwa, dlatego że Frytek jest to Micholitsiana Makskowski, ale variegata, na którego w ogóle poluję. Nie wiem, czy uda się w tym roku, ale jest na mojej liście chcieństw alokazjowych. I co Wam mogę powiedzieć? Mam tą roślinę od bulwy. Jakoś rok temu zdobyłam bulwę, już chyba będzie ponad rok i spójrzcie, jak pięknie wygląda. Straciła troszeczkę starszych liści, wiadomo, przede wszystkim dlatego, że dopiero niedawno przyniosłam jej do większego szkła. Wcześniej siedziała w mniejszym i troszeczkę się dusiła. Natomiast Liście ma już piękne, przedostatni liść i tej najnowszy liść, który jest jeszcze miękki, też jaśniejszy, jak widzicie, więc się wciąż powiększa. Liście, jak widzicie, ma naprawdę spore i naprawdę pięknie. Według mnie to jest jedna z lepiej rosnących alokazji, bardzo przyjemnych w utrzymaniu. Ona tutaj nie sprawia żadnych problemów i mimo że te liście ma dosyć cienkie jak na alokazję w porównaniu do innych moich alokazji i welwetowe, to jest też dosyć rzadkie w przypadku alokazji, które akurat ja mam u siebie. I te liście też ma takie bardziej, powiedziałabym, że troszeczkę anturiowe. Nie wiem, kojarzą się tak troszeczkę z anturiami, jakby na nie popatrzeć, więc piękne. Ja z mojej strony Wam bardzo polecam tą alokazję, dlatego że tak jak mówiłam, ona jest łatwa, łatwo się z nią żyje, bardzo ładnie rośnie w hydro, a ceny też są teraz bardzo przystępne, bo jeszcze rok temu to ona chodziła za 100 zł za sadzonkę, a teraz to już dużo taniej można kupić, a jest naprawdę piękną alokazją i chętnie rosnącą i też efektowną, bo jak sami możecie zobaczyć, te ciemne, welwetowe liście w kontraście z jasnym, pięknym unerwieniem, pięknym kształtem. I u mnie się utrzymuje póki co w miarę prosto, natomiast wiem, że z nią są takie problemy, że ona się potrafi wykładać z liśćmi, jak już ma ich więcej, po prostu je rozszerza mocno. Wtedy można by je było czymś podwiązać albo ze sobą nawzajem po prostu, albo takie obręcze metalowe, jak są kija ze słupkami. Myślę, że też by bardzo fajnie działał z nią, natomiast jak widzicie, u mnie nie ma z nią większego problemu. Bardzo ładnie rośnie, korzenie też ma piękne, w bardzo dobrym stanie. Śliczna jest. Teraz będą dwa rodzaje, w których mam dwóch przedstawicieli. Zacznijmy sobie może od hoi. Pierwszą hoją będzie hoja Erythrina Dark Leaves z przepiękną podpórką od Basi. To były liście mateczne, one przyszły takie dosyć pomarszczone, odwodnione. Przez długi czas to odwodnienie się utrzymywało, mimo że ona się ukorzeniła. I tak jak Wam już kiedyś mówiłam, takie odwodnione liście wrócą do siebie, ale nie w momencie, jak tylko pojawią się pierwsze korzenie, tylko jak ona nadbuduje tych korzeni na tyle, żeby pobór wody zaspokoił i potrzebę na ten moment i uzupełnił to, czego brakowało. I tak było. Później ona zaczęła bardzo ładnie rosnąć, stoi na wschodnim oknie w salonie, w parapecie. I jak widzicie, ma tutaj trzy mniejsze listki, bo ja ją w tym czasie troszeczkę mocno przesuszyłam, natomiast pilnuję teraz już podlewania i nowy liść, jak widzicie, jest normalnej wielkości. Bardzo ładna hoja o ciekawym kolorze, takim zimnej zieleni i to unerwienie jest pięknie. Erythrina no, ma piękne unerwienie, przypomina troszeczkę Clemensa pod tym względem, szczególnie na tych najnowszych liściach.
Mateczne nie mają aż tak widocznego unerwienia jak te moje tutaj. Na przykład ten. Tutaj już idzie z dwoma kolejnymi, bardzo chętnie rosnąca hoja, szybko i ładnie rosnąca hoja, jak już się ukorzeni. Ja miałam troszeczkę przestoju z nią, głównie dlatego właśnie, że te liście przyszły takie troszeczkę odwodnione, ale już teraz pięknie rośnie i szybko przyrasta, jak już ruszyła, to pędzi. Polecam ją, bo jest piękna. I drugą hoją, którą chciałabym Wam pokazać, jest hoja, która u mnie ostatnio szaleje i czas dla niej znaleźć podporę. Jest to hoja Macrophylla Snow Queen. U mnie troszeczkę mało snow, te wybarwienie jest dosyć delikatne, aczkolwiek na przykład ten liść według mnie, wybarwienie to jest splash, nie wybarwienie, ten liść według mnie się postarał. Natomiast to wszystko to jest jedna sadzonka, a druga sadzonka jest tutaj i to są tak naprawdę dwa liście. Przepiękna hoja, duże, piękne liście. Od jakiegoś czasu po prostu rośnie jak szalona. Te wszystkie liście są jeszcze mięciutkie, one jeszcze rosną. I na razie stoi na regale, natomiast jak mówię, muszę jej dać w końcu podporę, żeby sobie pięknie dalej rosła. Cudowna. I ten liść naprawdę jest piękny. To światło troszeczkę w nim odbija, więc to gorzej widać. To jest liść matczyny. I to jest liść matczyny. Ja już chciałam, tak jak możecie zobaczyć po tym liściu tutaj, jeszcze gdzie są Marysi. Natomiast no, według mnie piękna hoja i też ją wszystkim polecam. I to jest różnie taką hoję o takim usplaszowaniu jak u mnie, czyli mało Snow Queen, ale też piękną. Znajdziecie taniej, natomiast Macrophylla Snow Queen z takim naprawdę dużą ilością splashu, że więcej jest splashu niż zieleni, no to już tak koło stówki trzeba liczyć. Niemniej uważam, że jest to piękna hoja, mi nie przeszkadza, że ma tego srebra trochę mniej, podoba mi się kształt liści, to, że rośnie troszeczkę na taką kapustę, bo przez to, że te liście są takie duże, a międzywęźle no, są długie, ale przy tak wielkich liściach to się chowa, to świetnie wygląda, tylko tak jak mówię, muszę jej znaleźć podporę, póki co wije się między innymi roślinami. Dalej będziemy mieli dwa filodendrony. Jako pierwszy mój filodendron Pink Princess to był pierwszy rzut z Tissue Culture. Kupiony w ogóle z podejrzeniem, że jest to White Knight, koniec końców okazało się, że jest to Pink Princess. Bardzo ładnie rośnie, bardzo szybko rośnie, jak już zagęszczałam. Aktualnie mamy dwie duże rośliny, jedną mniejszą wyrastającą i jedna z nich to jest roślina, która jest matecznikiem, która urosła na nowo. Puśćcie ostatnio tak pięknego liścia, spójrzcie. To jest, no nie jest to czysty half moon, dlatego że tutaj mamy mniej różu, a na dole mamy więcej. Niemniej wygląda naprawdę zjawiskowo. Bardzo mi się podoba. On stoi aktualnie w wysokiej wilgotności, w dosyć wysokiej temperaturze i ten róż ma taki ładny, jasny, ale naprawdę intensywny w odbiorze. Natomiast planuję go wystawić tutaj na regał. On już tutaj był na tym regale, ale strasznie szybko mi na tym regale zaczął przesychać, co mi się nie podobało. Natomiast kwestia tego, że muszę mu wymienić doniczkę, nie miałam wtedy na to weny, więc jak tylko zmienię mu doniczkę na większą, bo on tak szybko przesycha, właśnie przez to, że Już przerósł tą doniczkę mocno korzeniami, przez co szybciej wypija tą wodę, jest też mniejsze miejsce na gromadzenie tej wody, więc przesadzę do większego i on sobie tutaj na spokojnie wróci. Regalik. Jak znajdę miejsce oczywiście. Przepiękny. Kolejnym filodendronem jest mój filodendron Atabapense. Ja już mam go długo, ale w końcu nareszcie zaczął mi wypuszczać poważnej wielkości liście. Spójrzcie. On był naprawdę dosyć kuriozalna sytuacja, dlatego że kupiłam pędówkę, która miała naprawdę sporo liści. No gdzieś tak jeszcze tyle dłuższy od tego, który aktualnie mam, czyli jakby dwa razy powiedzmy. Czy tam 170% tego, może nie 200. I zazwyczaj jest tak, że jak kupimy sobie pędówkę, która już ma duży liść, to ta roślina szybko dobija do dużych liści. Natomiast w tym przypadku tak nie było, ale w końcu się doczekałam. No chyba to jest 10. liść. Natomiast jest piękny, spód bordowy. I to jeszcze w ramach porównania pokażę Wam hybrydy Atabapense z Bilim. Wypuścił u mnie pierwszego listka tutaj. Natomiast Atabapense jestem bardzo zadowolona i <laughs> nie wymawiam z błędem, po prostu według zasad łacińskich, które panują u nas, <laughs> czyli w Polsce. Ja wiem, że się pisze Atabapoense, natomiast OE się czyta jako E, więc dlatego czytam Atabapense. Od razu się łatwiej mówi. Śmiesznie brzmi, bo jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że to się mówi Atabapoense, ale to jest Atabapense. Tak, od razu się lżej mówi. Piękne. Piękne. I doszliśmy do 4 begonii. Jak wiecie, ja zawsze ubolewam nad tym, że begonie są nadal dosyć mało popularne. Nie dziwię się, bo są czasami dosyć kapryśne, natomiast naprawdę potrafią rosnąć pięknie i zaskakiwać. I zacznijmy sobie od mniejszej. Nie jestem pewna, czy to dobrze wymówię. Begonia nigramensis Varbella. Spójrzcie. <laughs> Tyma kwiatuszka. Miała ich więcej, jak widzicie, ale to już został ostatni. Żeński akurat. <laughs> Tak się w ogóle fajnie pokłada, bo rośnie na wysokiej półce w mojej witrynie. Rośnie pięknie, jedyne co jest dla niej według mnie przy niej istotne, to żeby nie była jednak w terakocie, bo jak będzie się tak, ona tak lubi wypadać te liście, więc jak będzie się tak opierać o doniczkę terakotową, która podciąga wodę, może dojść do podgniwania, natomiast sama roślina, jak widzicie, przepiękna. Ukorzenia się bardzo fajnie z liścia, u mnie się ukorzeniła, więc mam malutki dubel w moim pudle. Natomiast musicie przyznać, że wygląda przepięknie, kontrastujące pięknie liście od spodu wygląda w taki sposób i ten drobny kwiatuszek, no robi to robotę. Młode wychodzące liście, jak widzicie, mają dużo intensywniejsze kolory. Tak. Ja ją osobiście bardzo lubię. Taka mocno kompaktowa, ciasna. Tutaj mamy 6 nowych liści, które wychodzą.
Dwa dzisiaj jeszcze oderwałam, miała dwa liście duże, większe, więcej, ale one się opierały o szybę, która obciekała wodą w witrynie i troszeczkę się uszkodziły, więc je ułamałam. Cudowne. Kolejna to jedna z moich faworytek ogólnie, nie tylko jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, czyli begonia burkilli. I właśnie zauważyłam, że zaczyna iść na 3 szczyty. <laughs> Nie będę marudzić, naprawdę wygląda pięknie, pięknie się rozkłada. Te liście są troszeczkę oklapnięte, bo ja ją przed chwilą podlewałam, więc troszeczkę się jeszcze podniosą. Ja póki co na 4, bo nawet tu kolejny idzie. Ja póki co nie daję żadnej podpory, ona się dosyć sztywno trzyma. Tak jak możecie zobaczyć, wychodzą 1, 2, 3 i z tyłu jeszcze czwarty liść, więc będzie szła na 4 stożki. I tak, żeby Wam pokazać, te liście początkowo są ciemnozielone, jasnozielone, z tyłu intensywnie bordowe. Na tym liściu to fajnie zobaczycie. W ogóle na początku jest dosyć bordowy, a później wyglądają tak. Bardzo ładnie, bardzo chętnie się rozmnaża. Ja mam chyba 8 małych sadzonek begonii burkilli i uważam, że powinno być o niej głośniej. Ona ma taki na tych jasnych elementach zieleni, które od spodu swoją drogą są zielone, natomiast te ciemne fragmenty są bordowe od spodu. Na tych jasnych fragmentach zieleni jest brokat. Tego pewnie nie będziecie widzieć na kamerce, ale ona ma normalnie brokat na sobie. Na tych jasnych elementach, no i na unerwieniu, bo unerwienie całe jest jasne. Może na tym zobaczycie, bo młodszy mają intensywniejszy ten brokat. Nie wiem, dopiero przy obróbce zobaczę, czy widać, ale wątpię. Przepiękna begonia, tak jak mówię, jeden z moich ulubieńców. Zastanawiam się nad tym, czy nie przetestować wyjęcia jej tutaj na regał, dlatego że wyjęłam sobie chloroneurę, która w ogóle nawet nie poczuła, że została wyjęta. Więc powiem szczerze, że się zastanawiam, będę robiła jakoś w tym tygodniu porządki na tych regałach, bo <laughs> aktualnie mam tam tak wszystko poustawione, że już nic więcej mi się nie chce zmieścić. Porobię porządki, więc pewnie jeszcze tam z 20 roślin wcisnę. I wtedy zobaczę, może znajdę dla niej odpowiednie miejsce, więc ona wtedy tutaj przyjdzie i zobaczymy. Jakby coś zaczęła marnieć, to nie ma problemu. Wróci od razu tam. Ale jest piękna. Kolejna begonia to jest moja begonia pietruszka, która cały czas kwitnie. Od, ja wiem, od 2 miesięcy cały czas wypuszcza młode kwiatki, już po prostu widać jej, że tam poobsychały i leci dalej. Ja raczej jej nie zapylam i nie próbuję zapylać, bo nie mam teraz głowy do tego. A kto wie, może w przyszłym sezonie begonia polylensis. Widzicie takie drzewko pietruszkowe. Naprawdę piękna begonia. Ja ją tutaj podwiązałam, bo jej się te pędy troszeczkę już zaczynały wywracać, bo jest naprawdę <laughs> długa już, ale tak jak widzicie na przykład tutaj tych kwiateczków na tej roślinie już było całkiem sporo.
Śliczna, o rozkosznych białych kwiatach z żółtymi pręcikami. Same liście są piękne, takie zielone, od spodu pomarańczowe, łodygi też są pomarańczowe. Ja tą begonię bardzo lubię. Ona u mnie też stoi w witrynie. Ja jej na razie nie mam zamiaru z tej witryny wyciągać. Pewnie dałaby sobie radę tutaj na regale, ale ona mi się w witrynie podoba, ona tam bardzo dobrze wygląda i tam raczej zostanie. Cudna. Chciałabym Wam porównać ją do Bipinatifidy, którą też kupiłam. Niestety coś mi nie wyszło z nią i ją straciłam. Docelowo chciałabym ją mieć ponownie, czyli ponownie ją kupić Bipinatifidę i Eliali, bo te dwie straciłam. No wtedy miałam taki czas, że byłam dosyć zabiegana i nie do końca zadbałam o nie tak, jak powinnam była o nie zadbać w tamtym momencie, kiedy tylko do mnie przyszły i umarły, odeszły ode mnie. <laughs> Ale na pewno Bipinatifidę sobie jeszcze zdobędę i będę mogła Wam porównywać z moją przepiękną Polylensis. Tak samo jak begonię Liali mam zamiar ponownie zdobyć, może nawet od tej samej osoby, begonię Liali, która wyglądają liście znowu jak liście klonu, takie troszeczkę bardziej postrzępione, są takim neonową zielonią z czerwonym brzegiem, też piękne. Begonia Polylensis. I ostatnia begonia, którą mam Wam do pokazania, tym jednocześnie 10. roślina i ostatnia roślina w czerwcowym zestawieniu ulubieńców. Jest to begonia, która jest hybrydą. Hybrydą begonii Telme, która jest begonią wiszącą, z begonią z którymś reksem chyba, ale nie jestem pewna. To jest begonia Manaus, która na początku rosła u mnie jak krzaczek, natomiast przestała w pewnym momencie. Stwierdziłam, że skoro jeden z jej rodziców jest rośliną wiszącą, a ona tak średnio się trzymała, to dałam jej podporę i teraz robi się olbrzyma. W pudle mam sadzonkę od niej i ta sadzonka też się powoli robi olbrzymia. Ta begonia rośnie pięknie, jest bardzo wdzięczna. Czasami zdarza mi się ją przesuszyć, wtedy no, odrzuciła mi pojedyncze dolne liście. Nie jest to żaden problem. Jak ma ochotę, to się spontanicznie rozgałęzia. Początkowo to był jeden pędzik przecież, który ja później korzeniłam szczyt i zrobiłam z niej dwie rośliny, a teraz tutaj mamy pędów rosnących 3 na ten moment, a były 2. Więc na spokojnie o tym muszę podwiązać, bo mi się buja. Natomiast wygląda pięknie. Ona stoi na lekkim podwyższeniu u mnie w witrynie, tworzy piękną ścianę dla roślin, które rosną przed nią. Mi się bardzo podoba. Tutaj coś nam... Ten liść? Na tym liściu coś nam nie wyszło. Podejrzewam, że jakieś niedobory, bo się okazało i na tym też najnowsze, bo się okazało, że ja przez dosyć długi czas zapominałam podlewać z nawozem rośliny w witrynie. Mogło się to na niej właśnie w taki sposób odbić. Niemniej jest to naprawdę przepiękna roślina. <laughs> Jak tak dalej będzie rosła, to ja nie wiem, gdzie ją zmieszczę, bo w witrynie się już raczej mieścić nie będzie.
Na dzisiaj to było wszystko. Dajcie znać, jakie rośliny podbiły Wasze serca w czerwcu, co tam słychać w Waszych dżunglach domowych. I dajcie znać, jaki jest Wasz stosunek do begonii. Bardzo mnie to <laughs> interesuje, dlatego że tak jak mówię, no one, mam wrażenie, że stają się coraz bardziej popularne, natomiast nie aż tak jakby mogły. Nie aż w takim tempie, jak stały się hoye nagle bardzo popularne, bo to był taki boom i ten boom na hoye w sumie nadal trwa. Ja cały czas liczę na to, że taki boom się też zrobi na begonie, aczkolwiek wiem, że może być spora różnica, bo hoye, tak jak zawsze mówię, są takie rośliny, które wprowadzają spokój, takie bardzo stabilne. Natomiast <laughs> begonie, może tego u mnie nie widać, zazwyczaj tego u mnie nie widać, bo jak się one w miarę regularnie je podlewa i się im dobierze odpowiednie warunki, to one nie robią z siebie drama queen. Natomiast no, one potrafią być drama queen, więc może to wszystko o to chodzi. Z tymi begoniami. Natomiast ja nadal wierzę, że ich dzień jeszcze nadejdzie i będą dużo bardziej popularne. Życzę Wam pięknego tygodnia. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa!